Mławskie Święto Rowerów ma nas trochę wprawić w ruch przed wakacjami. Przyznajmy, po zimie mało się chce. Ale to o nasze zdrowie chodzi. Wysiłek nam w tym pomoże. dwudziestego szóstego czerwca zarezerwujmy sobie na pedałowanie.
Zapisy odbywają się w dniu imprezy od godziny dziesiątej. Można zapisywać się o każdej porze do godziny szesnastej, bo do tej godziny trwa y, przejazd. Y, Później mamy losowanie atrakcyjnych nagród i zakończenie imprezy. Wspólny start planujemy na godzinę dwunastą.
Niedzielna zabawa na dwóch kółkach nie może być nieudana. Atrakcji ma być niemało, a dobra atmosfera pewna. Nic poza pogodą nie jest w stanie humoru popsuć. O resztę organizator zadbał.
Zaplanowaliśmy y, trzy atrakcje dla naszych y, kolarzy rowerzystów. Y, Dwie trasy, jedna o długości dziewięć kilometrów, druga o długości czternaście kilometrów. W międzyczasie, y, to jest nowość, zaplanowaliśmy wyścig dla dzieci na rowerkach biegowych. Y, Wszystko odbędzie się na bocznym boisku Stadionu Miejskiego. Y, W międzyczasie będzie można odpocząć, y, skosztować y, jedzenia kół gospodyń wiejskich, będzie można pozjeżdżać na y, dmuchańcach, będzie kiełbaska, będzie grill, muzyka, także wspaniała impreza.
Jeszcze daleko do Mławskiego Święta Rowerów. Nie zwlekajmy z rozpoczęciem sezonu. Nasze jednoślady bez problemu już teraz zawiozą nas tam, gdzie tylko zechcemy.